For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before.
Cześć, to ja, Bartłomiej Bielas, Kruszyna. Kruszyna zaraz przed Gromdą, tak postanowiłem coś nagrać na kanał. Obiecuję, że od nowego roku będę regularnie wstawiał różne treści, nie tylko śmieszne przebitki. Pomyślę coś o treściach sportowych i pozasportowych, żeby to tak w moim duchu tak trwało. Co chciałem powiedzieć? No, wczoraj udzieliliśmy kilku wywiadów. Wczoraj losowanie do Gromdy 11, która się odbędzie dzisiaj, czyli 2 grudnia 2022 roku. To będzie moja trzecia Gromda. Zobaczymy, jak pójdzie. No, nastawiam się na wygraną oczywiście, z mocnym pierdolnięciem. I do przodu. Świetne rozstawienia, mocne rozstawienia, krwawe. Zobaczymy, jak pójdzie turniej. No i dzisiaj tak, dzisiaj krwawy piątek. Coś jeszcze ponagrywam. Z tego porobię zdjęcia, powrzucam na kanał, może po walkach, jeśli będę w stanie, to zrobię wrażenia różnego rodzaju. No ale co chciałem powiedzieć, no czekam na tą walkę Łukasza i Bartka Domalika. Co z tego wyjdzie? Wiadomo. Chciałbym, żeby wygrał Łukasz, ale to jest sport. I krwawy sport, ciężki sport, twardy sport, więc tu nic nie wiadomo. Balboa Bartek jest bardzo szybki, zwinny, ma swoją młodość. Łukasz Parobiec, Gota ma doświadczenie, cwaniactwo ringowe, jest przygotowany bardzo dobrze, widziałem go, więc no, czekam z niecierpliwością, jeśli będę w stanie oczywiście oglądać po moich walkach i tam wszystko pójdzie po mojej myśli. Liczę na to, że będzie to zarąbiste widowisko. No, zbieram trochę myśli, bo dopiero co wstałem, zjadłem śniadanko. <laughs> Za stojak pod telefon, kamerę robi mi szklanka, ten skyr i dwie czekolady gorzkie. No, jeśli macie ochotę, to obejrzyjcie tam wywiady w MMA Rock, Fight Sport i u Artura Wilanowskiego. Dużo było ludzi, nie załapałem się. Może dzisiaj po Gromdzie jeszcze tam kilka wywiadów udzielimy, bo zawsze lubię rozmawiać z człowiekiem i odpowiadać na pytania. Tak sam z siebie to w głowie mam coś innego i o czymś innym opowiadam. Tam też się rozwinąłem na tych wywiadach, więc bardzo fajny wywiad z MMA Rock wyszedł z Jackiem. Też mi się podobał, wiadomo, ja jak jestem w euforii, ja byłem w euforii, bo tam Jacek zauważył, tutaj fajnie nakręcony byłem strasznie, to gubiłem słowa i tam plątałem się. Moja Magda mówi, że dokończaj zdanie, nie wypowiadaj dwóch zdań naraz. No ale to takie właśnie moje euforyczne podejście do tego wszystkiego. I tak wczoraj byłem taki nabuzowany tym, że tam stanąłem, nieważne co będzie, nieważne czy wygram turniej, czy nie wygram turnieju, ważne, że tutaj jestem na Gromdzie dla mnie i chcę zobaczyć efekty tego, co będzie po tej Gromdzie. Więc do zobaczenia na walce. Kupcie pay-per-view na aplikacji Gromdy, oglądajcie. Dzięki, do zobaczenia. O. Ups.